No elo, witajcie ponownie w Loop Hero. Dzisiaj gram dalej, próbujemy pokonać bossa drugiego. <clears throat> Troszkę więcej dodałem na farmie swojej. Mogę ulepszyć. Co mi to da? Aha, będę miał więcej resursów. Kurczę, nie chcę chyba tej kulki, nie? Rozwalać. Dobra, na razie tego nie ulepszam. To mi się wydaje być mniej na razie przydatne. Okej, co wybudowałem od ostatniego czasu? Budowałem biblioteczkę. Dostałem co? W encyklopedii dodatkową stronę i dwie karty mi odblokowało. Karty mi odblokowało Maze of Memories, która jest genialna. Does nothing, it takes up a lot of space. Genialna karta. Nie dość, że nic nie robi, to jeszcze zabiera przestrzeń, więc jakby także tak. I Bookery, która no, zamienia moje karty w randomowe. Po 20 rundach kolapsuje, cokolwiek to znaczy w tej grze, co ona robi. Jeszcze nie wiem, nie testowałem. Dzisiaj pójdziemy. A, wybudowałem las, który odblokował mi kartę lasu. Karta lasu daje mi +1 hero attack, chyba że to jest ta druga, ten ticket. <laughs> Ticket to heaven? Czy coś? To ona daje mi plus 2% attack speeda. Okej, czy coś jeszcze? Z tej strony oczywiście dawałem mi postaci. Czy coś jeszcze wybudowałem? Tak, wybudowałem więcej watchtowerów, wszystkie praktycznie. Watchtowery gwarantują. Aha, Warcamp. Okej, outpost karta i Strength na bohatera. Outpost karta to która to była? Ta. Pomaga mi gościu, ale też nie biorę, bo on mi wtedy zabiera <clears throat> payment. Ale mogę sprawdzić go, jak będziemy, bo zagramy Rogalem chyba. Mogę sprawdzić tą kartę na Rogala. Zaraz ją weźmiemy. No i wybudowałem Watchtowery i jedną ulepszyłem. Watchtowery dają mi strzelca w obrębie mojego tego, co zaczynam, jakiegoś paleniska czy czegoś, nie?
Także wybieramy się na ekspedycję. Weźmiemy tego outposta, bo pójdziemy Rogalem, zobaczymy. Postaramy się pójść w Rogala z attack speedem. Co bym mógł wyrzucić stąd? Chyba nic. Chyba bym chciał to wszystko. Może pajączki wyrzucę. Albo grów wyrzucę. Nie, bo tu musi być coś. To może wyrzucę pajączki po prostu i na 10 kart sobie polecę Rogalem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I zobaczymy, jak to siądzie. Ok, Rogal ma to do siebie, że on nie dostaje itemów, tylko itemy dostaje do worka i po przejściu pełnego kółeczka itemy się <clears throat> odnowią. Kurczę, byłem wczoraj na boksie, wyrąbałem. Nieładnie wyrąbałem w ten. Dobra, on będzie mi pomagał gdzie? Fajnie by jakby mi pomagał gdzieś tu. Kurczę, ale mały ta pomoc. Tak mi pomaga na dwóch kratkach. Tak mi pomaga na trzech, ale ja bym tu nic nie budował. Będę się budował tutaj gdzieś w okolicach, więc może coś takiego na razie zrobimy. I mogę zrobić jeszcze coś takiego i coś takiego. Tak, to oczywiście respi mi wilki. To jest ten outpost, który mi pomaga. To jest Blood Grove, który roots enemy, jak mają mniej niż 15% życia. Ok, są pierwsze lasy, czyli pierwsze tutaj attack speedy. Już mamy 3%. Ok, kolejny. Stawiamy go tutaj. Tak jak mówiłem, zobaczycie, jak dojdę tutaj do tej kratki, to będzie mi jeden łucznik pomagał, mam tylko jedną ulepszoną, a jak dojdę niżej i tam będzie ktoś, akurat teraz nie będzie, o, treasury, zarąbiście. To no to ta kratka, no nie będę z nikim walczył, więc mi nie będą pomagać, ale tutaj mi pomogą. Treasury gives random resources after placing anything on a, to trudne słowo. Czyli po prostu <clears throat> jeżeli coś posadzę obok, to dostaję dodatkowe resurse. Jeżeli w ogóle zasadzę całość, to dostaję jeszcze dodatkowe resurse dookoła i itemki. Tak. I nie może być położone przy czymś. To tak samo jak z tymi meadowami. Jeżeli położysz to przy czymś, to leczy ci, przepraszam, więcej na dzień niż to było na początku. Dobra, co my tu mamy? Magic HP, Magic Damage. Weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to i zobaczymy tutaj. No bierzemy dwójki po prostu. No buty jakiekolwiek. Evasion 2%. I lecimy dalej. Jak widzieliście, dostałem po prostu wszystkie itemiki.
Okej, ten mi pomaga i mi nic nie zabrał. Okej, czyli to tak działa. To całkiem cool. Okej, dobra. Pomaga tu i tu. Ja bym chciał tutaj wybudować to. Jest kolejny forest. Najpierw meadowy i teraz Meadow daje, tak jak teraz widać, heals 2 HP at the start of each day. Jak położę meadow przy czymś zbudowanym, czyli jakbym położył to tutaj, to nic się nie stanie. Ale jak położę przy zbudowanym czymś, to w tym momencie healuje 3 HP. Cyk. I foreścik na razie zostawimy. To daje questa, za który można zgarnąć itemki. O, ale są wampirki. Jak położę tu wampirki, to quest zostanie sfailowany, ale po 3 rundach stransformuje się w lepszą wioskę i będą lepsze questy. Super, druga wioseczka, ale jeszcze nie kładę, bo jak położę drugą wioskę, to zrespią mi się gobliny. Teraz już mogę położyć. Teraz już mogę położyć i zrobię to tutaj. I wywalę gobliny od razu. Bo gobliny są na tyle kurewskie, bo to życie kurewskie, że mogą podpieprzyć item. Dobra, przechodzimy kółeczko, itemiki. Sprawdzamy, co my tu mamy. Counter 2%, ale mamy tu jakąś trójeczkę. Weźmiemy trójeczkę. Weźmiemy buty trójki. Okej, nic ciekawego. <clears throat> 38, ale damage to all. Możemy to wziąć. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej. Kolejny lasek. Już potiona mi łyknął dziad. No bo one trochę biją te wampirki jednak. <clears throat> Dobra. Kolejny questik. O, ten duży tu wyszedł. Ale to jest przy tych. No, tu może być. Tu może być to nawet dobrze, bo nie dość, że mam pomocnika, to mam jeszcze... O, super, Oblivion jest. <clears throat> Na razie tego nie kładę, bo nie mam gdzie. O, cześć, Paweł. Bandity. A, bez kitu bandity, źle powiedziałem. Bandity się respią. Okej, tutaj, tutaj. Cyk. O, kurczę, jeszcze może ustawię tak. Plus. Chwila przerwy. Muszę ustawić. Zapomniałem.
Żeby ustawić czat, żeby było wiadomo, o czym ja gadam w ogóle i z kim. Z kim i o czym. Gdzie by ten czat walnąć? Gdzieś tutaj na razie, niech będzie. Bo tutaj mój szanowny widz się powiedział, że Paweł, gadam z tobą, a on nie rozumie, co ja gadam, bo ciebie nie słyszy. Możesz mi podpowiadać, w co iść. Bo Rogalem za dużo nie grałem. Kurczę. Dobra, to na pewno. I teraz tak, fajnie by było mieć tą piątkę. Z drugiej strony ta trójka daje mi 6 counter i 6 damage chance. Dobra, tak pójdziemy. Okej, levelek. Jak pasek levela się dokończy, to możemy wybrać. O, jak masz drzewka, to attack speeda możesz odpuszczać w itemkach. No właśnie, a attack speeda odpuszczam w itemkach wtedy. Czy tam z którymś razem miałem, ale... No dobra, no Gift of Blood. Jakby nie było. Okej, jest drugie treasury. Super, no to zastopujemy sobie. O nie! Dziady musiały teraz tak dużo dać. Okej, jest treasury. Wciskamy forest po środku, żeby meadow ładnie ustawić. Okej, mamy tutaj damage to all, attack speed i counter. I tak to bierzemy. Outpost. Chyba sobie tutaj ustawię rycerzyka, żeby mi pomagał. Chrono. Lubię ustawiać na najdłuższych prostych. Zróbmy to tak na razie. No i wiadomo. To usuwać? Paweł, jak myślisz? Już przyszedłem w piątek, nie chcę. Spoko, nie spoiluj. Spoileruj czy coś. A ty to usuwałeś, ten village? Bo mi się wydaje, że to nie jest aż takie mocne. W sensie spawni tych gości, ale... No właśnie, ja też się tego nie pozbywałem, jak ostatnio grałem sobie tak offline i wydaje mi się, że to nie jest na tyle mocne, że trzeba. Lepiej to zostawić na domek i na banditów.
Dobrze, na razie sobie radzi. Bardzo dobrze, że te tak szybko przyszły. Okej. Mogę jeszcze postawić chyba jeden domek z tymi. Jeden domek z wampirami. Jeszcze po drodze mu walnę. Bo wydaje się całkiem okej. Okej. Cyk. Mhm. Aha, jeszcze nie powiedziałem, co Chrono robi. Jeżeli dostaję 3 HP per start, czyli bym miał, znaczy per day, bym miał 30 w tym momencie, jak medal postawię. Mam 33, ponieważ to zwiększa efekt pasywny dziennego. Jak coś działa, że tak powiem, dziennie. Dobra. To się wspomogę jeszcze. Sorry. Poczekał, aż przejdę. Okej, nie jest tak źle, jakby mogło być. O, treasury, boże, jak to dobrze się sypie dzisiaj. To aż dziwne. Co tu robimy? Gdzie to robimy? Tutaj. Cyk. Cyk. I idziemy dalej. Patrzymy itemki. Buty piąte. O. Dobra, no to musimy wymienić raczej. Tylko teraz na które? Magic damage, evasion, critical damage. Ja bym w magic damage poszedł, żeby było więcej. Crit chance. Dobra, walnimy to. Siódemka tarczy, to nawet nie ma mowy. Magic damage jest. 10 evasion bonus. I piątki buty, 21 critical damage. 9 evasion. No dobra. No dobra. Nice. Kolejny lasek na attack speed. I jazda dalej.
No, a właśnie wyrzuciłem sobie te. Wyrzuciłem sobie w tym momencie. Jak to się nazywa? O, levelek. Super, zobaczmy. 3 HP after kill, 2% szansy na sferę. Kurczę, te itemki są dość fajne. Ja bym wziął chyba to pierwsze. A jak ty, Paweł, myślisz? 3 HP po zabiciu jest fajne, ale to jest tylko 3 HP, a one dość dużo biją. 2% szansy wydaje się naprawdę fajne. Ciekawe, jakie jest opóźnienie ogólnie. Takie są, no bo te sfery to są te itemki lepsze, nie? Wezmę sfery, bo to 3 HP nie wydaje się takie OP. Nie zdążyłem nawet. Bardzo dobrze. On jest questem, dlatego tak ciężko idzie. Jak mobki są questem, to jednak trochę, dość dużo więcej HP mają. Wampirków już nie chcę nigdzie stawiać. Dobra, cyk. O, pojawił się drugi ten. O, jest chrono kolejne. Okej, wampirek leży. Trzeba zastopować, bo nie wiem, gdzie jestem. O, fajnie. Nie zdążyłem. Coś mi uciekło. No, słabsze te bronie. Okej, kolejne chrono. Stawimy tutaj. Zrobimy tutaj. Foreścik zrobimy, żeby to przylegało. Tu nie mogę. Okej, dwa tutaj, na domknięcie tego. I kolejny attack speed. Jeden forest zostawiam zawsze, jakby przyszedł mi kolejny treasury, żebym mógł sobie domknąć ten treasury z forestem i meadowami. A, to on Aha! Uuu. A ja miałem to. To w zasadzie całkiem dobre. Tylko że ja zazwyczaj jeszcze nie chodziłem aż tak długo po bossie, żeby naprawdę mi totalnie wszystko. Czy ja chcę tu? Mogę tutaj, jak mi wypadnie ten, to sobie wezmę do pomocy.
No, one są jakieś takie słabe, te mopki. O, Oak Bed. Co to daje? 1% HP for passing the camp, but max HP is lower by 2%. 1% wampiryzmu, a if you already have it. Sorry, 1% to chyba nie jest dużo. Okej, robimy tak. Na razie nie chcę chyba dodawać sobie mobków. Tak wydaje mi się, że mam... A, bo to jest... A. Ja trochę skopałem. Ile mamy? A, i tak mam Obliviona jak coś. Wezmę sobie to tutaj. Oblivion od razu, cyk. Ale jeszcze chyba nie wstawiam wampirków. Chociaż mam full HP w miarę. Potionów aż tak nie użyłem. Kurczę, tylko... O, ale zrąbałem trochę. No dobra, tak wstawię wampirki, najwyżej mi tam jakieś, bo nie chcę tu na tych wampirów mieć. Coś czuję, że będzie łykanie potionów. O, będzie łykanie. O, okej, jest ten. Do pomocy gościu. Okej. Bierzemy do pomocy typa. Oczywiście lasy. Drugi. Powiem ci, że rogalem ostatnio jak robiłem, to temu bossowi zostało chyba 15 HP i mnie zabił. Także trochę chamsko, no ale... Ale no już nic nie poradzę. Dobra, na razie tak zostawimy. O, super, pyk. Foreścik. Cyk. Na razie wygląda dobrze. O, pięknie. Jest kolejny i odbieramy nagrodę. <clears throat> Piąteczka buty. No słabsze chyba mi się tak wydaje coś. Takie słabiutkie te nagrody były. Dobra, przeszedłem kółeczko, to jakaś ósemeczka wjechała, to nawet nie patrzę, tylko zakładam. 9% evasion, 14 crit chance defense. Co typowo? Ja ostatnio... Szanse na kryte i evade chyba najlepiej. Evasion bonus. No to proszę bardzo. Uuu, 23% evasion. No to nie, no to na pewno wezmę. I mam 50% na to, że zrobię evasion. Okej, to na razie zostawię.
Okej. Mamy coś. Kolejne bonusiki. <clears throat> Chyba ze wszystkich mam zrobione wampirki. Te już przetransportowały. No, transportowały? Transmutowały już. Mutacja była. Okej. Gdzie ja bym chciał sobie pomagać tym typem? No w zasadzie chyba nigdzie indziej niż tu fajnie by było go wstawić. Może ja to wywalę Oblivionem i tu go wstawię jeszcze. Tak, może być od razu na dwóch, to czemuż by nie. Słabe, nawet nie patrzę. Nie będę brał szóstek teraz. Na razie wygląda to dobrze. Oj, oj, zmęczył się chłopak. Tym attack speedem. Powinna być jeszcze jakaś stamina czy coś. Chyba to trzeba jedną w lewo robić, jak ma się te. O, treasury kolejne. Boże, tego jeszcze nie grali, nie? Żeby takie rzeczy się działy. 40 HP na bossie. Trochę fuksik, jakby nie było. Szósteczka. Evasion kolejny. Kurczę. Tego bym wymienił sobie na to. Ja mam 61%. Nie tak. Lasek tutaj idzie. Okej. Kolejne treasury. Ono się już tu chyba nie zmieści, no. To zrobię je... Może tak, tak. O tak nie, o tak ło, to zrobię. Dobra, no to tutaj po prostu muszę uzupełnić już. Mam więcej treasury niż tych. Niż lasków i takich rzeczy, to aż dziwne. Okej. Okej, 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 okej. Tutaj lasek se wstawię. Trzeba uzupełnić. O. O! 2 sekundy? To chyba dużo.
No to musiałbym ulepszyć, no, bo Resurrect... W sensie... Aha, bo Resurrect to jest, że on się po prostu odrodzi. Ale odradza się z full HP, czy jak? Tylko właśnie mi się wydawało... Nie wydawało, chociaż może. Dobra, zostawiam. Biorę to zostawianie. 10%. Nawet jak nie gram. Okej. Nie muszę grać. 75% HP jak mi wróci, no to to jest nice. Jakby nie było. 75% HP to jest naprawdę nice. <clears throat> Okej, ładnie, tego ścisnął. To muszę popatrzeć, jak ten cmentarz się ulepsza, za ile. I tym rogalem nie grałem i tak trochę jestem... Tak nie wiem do końca, co robić. No, ale na razie nie jest źle. Okej, to sprawdzę sobie. Sprawdzę to sobie, jak to będzie się z tym grało. Okej, za dobrze mi idzie, chyba muszę. O, bosik. Szybko w miarę. W zasadzie. W zasadzie to w miarę szybko. Nie myślałem, że to już. Dobrze, że w miarę full HP jest. Chociaż po tym już widzę, po tym fajcie może być różnie z tym full HP. Chociaż nie jest źle. Oblivion. Wampirek. Zobaczymy, jak przez to przejdzie. Cyk. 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 Dobra. <clears throat> To spowalnianie trochę jest z dupy.
Rozbite treasury. A, bez kitu. Nawet logiczne, że potem można tak. Dobra, czy ja przeżyję bossa? O, mam pomocnika! Dlaczego to tak? Czy ja nie marudzę? Jak dla mnie sztos, ty, jak ją trafia w ogóle cały czas. No i spowolniony attack speed. Nice. No, panie RNG. Panie RNG, no. Mam 61% evasion, a ty mnie trafiasz wszystkim? No nie ma szans, no jak on mnie każdym ciosem trafia praktycznie. Żal. Nie dam rady. Za mało dipsa chyba. 400 HP. 123. No niestety. Jak widać, nie da rady często bossa pokonać.